Witam serdecznie. Nazywam się Wojciech Wolny i spróbuję dzisiaj obronić kontrowersyjną tezę, a mianowicie spróbuję opowiedzieć Wam o tym, że zawód programisty niebawem zniknie. Więc najpierw dwa słowa o mnie, żeby było wiadomo, że to nie ja jestem twórcą AI-owych modeli. Nie, nie, ja nie zajmuję się tym, wręcz odwrotnie, buduję grupę inżynieryjną, która zajmuje się sprzedażą usług osób, które dotychczas kodowały, programowały, testowały oprogramowanie, wdrażały oprogramowanie. W związku z tym niejako stawiam tezę, że zniknie gałąź biznesu, którą dotychczas się zajmowałem. I to pewnie dość dynamicznie, bo żyjemy w świecie zmiany, która powoduje, że rzeczy dzieją się dużo szybciej niż do tej pory. <clears throat> I żeby spróbować to udowodnić, spróbujmy przypomnieć sobie taki moment w historii. Początek XIX wieku, a w zasadzie rok 1805, maszyna Jacquarda. Niewiele osób tą maszynę zna i nie był to jeszcze komputer. To była taka maszyna, która w zasadzie zastąpiła krosno, tak? To znaczy do tej pory można było mieć niezły biznes tkając dywany, a w zasadzie dywan był produktem luksusowym zarezerwowanym dla najbardziej zamożnych tego świata. Można było za taki dywan pozyskać fajną wioskę, albo nawet kilka. Uwaga, razem z obywatelami i razem z całą ziemią, tudzież tymi płodami rolnymi. A tu nagle powstaje taka maszyna tkacka, tak? I okazuje się, że dziś dywan kosztuje tyle, co trochę lepszy obiad w restauracji. To tylko <clears throat> niewiele ponad 200 lat różnicy, a przypominam, że świat, co nie zawsze zauważamy, rozwija się eksponencjalnie, w związku z tym te okresy bardzo się skracają. I spróbujmy teraz zdefiniować ten zawód programisty, o którym mówimy, że zniknie, żeby potem nie było tak, że prezes firmy informatycznej powiedział, że nie będzie jakby osób technicznych. Przez zawód programisty na potrzeby tej dyskusji czy tej rozmowy zakładam Definiujemy w ten sposób, że to jest osoba wytwarzająca linijki kodu, czyli osoba, która używa tych magicznych komend, które dla większości z nas niewiele znaczą albo nie do końca je rozumiemy i które pozwalają nam jakby na końcu stworzyć program, który wykona jakieś zadanie. Tak? Czyli programista, który pisze linijki kodu. Czyli jeśli definiujemy ten zawód w taki sposób, że mamy osobę, która pisze linijki kodu, to mówimy, że takiej osoby nie będzie. Podałem nawet datę, to jest zupełnie przewrotne, ale to tak jak z graniem w lotto. W lotto szansa na wygraną 1 do 37 milionów, w związku z tym ja podaję datę 5 lat, 4 miesiące i 13 godzin. Zobaczymy, co wtedy się wydarzy. Zawsze mam jakąś szansę trafić. I teraz dlaczego ten zawód zniknie? Bo dzięki dużym modelom, które pozwoliły nam zbudować, mamy duże modele językowe, możemy rozmawiać z komputerami w języku naturalnym. To znaczy, czy nie będą powstawały programy? Tak, będą powstawały, ale będą powstawały dużo szybciej i dużo więcej osób będzie je mogło robić. Stąd to, o czym mówiliśmy, że jest pewna demokratyzacja i demonetyzacja dzięki AI-owi następuje pewnych umiejętności i pewnych aktywności. Cofnijmy się na chwilę do rozpoznawania, jako dygresję do rozpoznawania obrazu. Już dziś powstaje nakładka i działa nakładka na iPhone'a, która z skutecznością powyżej 90% potrafi rozpoznać znamię na skórze, czy jest potencjalnie nowotworem złośliwym, czy też nie. Oczywiście nie rozstrzygnie tego ostatecznie, no ale co najmniej w doskonały sposób nas gdzieś przekieruje. I teraz jaka to jest wiadomość dla faceta, który zarabia miliony dolarów, jest jakimś tam uznanym chirurgiem, znawcą tego tematu? No pewnie nie najlepsza, tak? Bo ta tajemna wiedza staje się de facto zdemonetyzowana, zdemokratyzowana. Ale z drugiej strony jest to świetna wiadomość dla szeregu osób, które nie mają dostępu do lekarza, nie mają czasu do niego pójść, trochę zaniedbały jakiś tam, biegnąc jakiś tam temat. Więc jakby paradoks polega na tym, że ten AI jest dla nas w takim wydaniu bardzo dobry, dla większości osób bardzo dobry, natomiast świat będzie się zmieniał. I teraz, jeśli popatrzymy na to, wracając do naszej tezy znikającego programisty, to dokładnie jest tak, że już dzisiaj każdy użytkownik czata GTP, na to wystarczy tam kilka dolarów i chwila zabawy, potrafi programować, tak? No bo ten czat napisze program, który wy mu powiecie, że ma napisać, to w języku, w którym mu powiecie, że ma napisać. Oczywiście są proste programy i zadziwiają mnie szefowie IT wielkich spółek, w tym miałem taką przyjemność dużą ostatnio rozmawiać z jednym z takich najbardziej światowo rozpoznawalnych startupów, którzy mówią, ale to nigdy nie będzie takie dobre jak ja, nie? Bo to trwa i to w ogóle te prompty, to ja tak długo je zadaję, że on napisze taki dobry program jak ja. Świetnie, ale nie każdy ma iloraz inteligencji 150 i to jest ta wiadomość dobra o tej demokratyzacji i demonetyzacji. I wydaje się, Że skończyły się bezpowrotnie czasy, w których mieliśmy ogromny niedobór programistów. Jeszcze w roku 2022 w samych Stanach Zjednoczonych pojawiało się ponad 320 tysięcy ogłoszeń miesięcznie, które poszukiwały osób na nowe stanowisko. Już rok później mówiliśmy znowu w samych Stanach Zjednoczonych o ponad 192 tysiącach zwolnień tylko w tych największych firmach, w tych, które podały, że zwalniają. Czyli trzeba liczyć się z tym, że znacząco większa grupa osób została zwolniona bez takiego oficjalnego komunikatu, czy bez jakiegoś tam programu odpraw czy redukcji. W związku z tym, zobaczcie, oczywiście to nie są proste odpowiedzi, dlatego że świat nie jest czarno-biały, mamy też kryzys, mamy zmianę układu, naturalny cykl rynku, więc pewnie część tych zatrudnień i zwolnień jest związana również z tym, ale niemniej jakby pokazuje to, że będziemy w stanie wytwarzać ten kod szybciej. I teraz na potrzeby tej naszej dyskusji załóżmy, że programista będzie pracował 5 razy szybciej. Czy to oznacza, że będziemy potrzebowali 5 razy, czyli znika zawód programisty i tej tezy bronimy w rozumieniu człowieka, który pisze ręcznie linijki kodu, ale on dostaje takie narzędzia, które powodują, że wytwarza programy komputerowe 5 razy szybciej. No bo nie pisze ich sam, tylko w tym języku naturalnym coś sobie tam rozmawia, promptuje, działa. Potencjalnie jest to łatwiejsze, w związku z tym pewna większa grupa osób to może robić. Oczywiście najbardziej skomplikowane programy, ci super mocni programiści, którzy się robią 10 razy bardziej wydajni. Ogólnie przestaje być wytwarzanie kodu rzadkim dobrem. Przestajemy robić owocowe czwartki, zmniejszamy liczbę niezbędnych osób. <clears throat> Ale uwaga, kiedy zapytaliśmy naszych klientów, czy chcieliby mieć w związku z tym niższy budżet na IT, że będzie programista pracował 5 razy szybciej, oni powiedzą, że nie. A dlatego nie, że po prostu chcieliby mieć 5 razy więcej programów. Czują się, że mają dług technologiczny. W związku z tym tak naprawdę wąskie gardło przesunie się gdzie indziej. To znaczy, żeby napisać 5 razy więcej programów za pomocą automatycznego programisty, który już zgodnie z tezą nie jest programistą, tylko prompterem, albo jakoś inaczej nazwę ten zawód, żeby obronić moją tezę. W związku z tym potrzebna jest dużo większa ilość product discovery, dużo więcej nam jest potrzebnych analityków biznesowych, dużo więcej osób, które będą umiały przekazać informacje, tak żeby ten program potem powstał. I to jest jedna część tego równania, czyli dzisiaj jakby to, myślę, będzie za chwileczkę to nasze wąskie gardło, a druga strona to jest infrastruktura, bo dzisiaj myślę, że na razie, ponieważ większość tych międzynarodowych ogromnych koncernów dopłaca do tego miliardy dolarów, udostępniając tam narzędzia, <clears throat> które są normalnie bardzo drogie, bo myślę, że wytrenowanie modelu językowego to pewnie budżet rzędu miliarda dolarów, a możemy sobie kupić na niego licencję za kilka dolarów, one do tego dokładają, więc my zapominamy o koszcie infrastruktury. W związku z tym to wybranie, które programy będą miały sens komputerowe i które firmy powinny ich używać, wydają się dość krytyczne.
Dlatego, że nie będzie to kwestia problemu, skoro wytworzymy program 5 razy taniej, a więc ten, który miał kosztować 1 000 000 złotych, będzie kosztował 200 tysięcy. Ale jego utrzymanie będzie kosztowało, połączenie ze światem danymi, moc obliczeniowa będzie kosztowała pewnie odpowiednio rocznie właśnie ten 1 000 000 złotych albo pół miliona złotych. Nie? Więc jakby jakie z tego wnioski? Jest kilka osób na sali ze mną, które zajmują się wytwarzaniem oprogramowania, tudzież dostawą freelancerów z tego obszaru. Czy to dla nich była zła wiadomość? Nie, dlatego że te zawody techniczne będą, one się będą rozwijały, tylko one się będą bardzo dynamicznie zmieniały. Myślę, że my dzisiaj jako organizacja stawiamy na rozwój w tych dwóch obszarach. Rozwój kompetencji biznesowych, tak żeby te programy po prostu mogły powstawać mądre szybciej, i rozwój kompetencji infrastrukturalnych, bo utrzymanie, bezpieczeństwo danych, decyzje, czy one będą w chmurze, czy będą on-premise, jak to poukładać, myślę, że będzie dość krytyczne, żeby sobie wyobrazić skalę tego problemu. To załóżmy sobie, że wydaje się takim najprostszym zastosowaniem AI-owym, którym tam wszyscy głośno pokazują, jest zastąpienie pani na recepcji jako takiego call center, które sobie tutaj odbiera samo telefon. Tylko że potrzebujemy do tego 10 takich serwerek, w którym będziemy układali sobie 10 takich kart od NVIDII, z których każda kosztuje 25 tysięcy dolarów, a więc 250 tysięcy dolarów plus potem wielki, gruby kabel elektryczny i będziemy sobie palić tą moc, żeby ten telefon się u nas sam odbierał. Nie? I oczywiście w pewnej skali to ma znaczenie, w pewnej skali nie. Więc jakby myślę, że dla wszystkich dobra wiadomość. Polecam zapamiętać te hasła jak demonetyzacja i demokratyzacja. Wszystkie dane, które są powszechnie dostępne, będą nic nie warte. Każdy student będzie mógł na nich budować programy, robić różne rzeczy. I myślę, że dzisiaj najfajniej skończyć tą dyskusję takim powiedzeniem, że ponieważ programista będzie jakby zawodem prostym, czy będziemy potrafili sami programować, to musimy bardzo pilnować swoich danych. A więc jakby klucz dzisiaj jest w tym, żebyśmy zachowali swoje dane, schowali je i pilnowali, żeby na nich budować mądre programy, które najpierw nauczymy na ogólnym jakby dostępnych danych, a potem dotrenujemy te modele. U nas wciąż jestem życiowym optymistą. Myślę, że świat będzie piękny bez programistów. Bardzo dziękuję.